Kamerzysta ma to samo chyba, nie?
20.
Że też nie może? Czy coś takiego słyszałem.
Ale to jest co innego, bo zobacz, Rafonix ma, YouTube go dojeżdża, a kamerzystę dojechało prawo, a w Polsce działa prawo tak, że w sumie to co?
Okej, sam YouTube. To nie ma. To lewo.
Maseczka wystarczy, że nie widać jego twarzy, nie?
Ale jak prawo go dojechało?
Mhm.
On jest co, rzeczywiście jakoś poszukiwany, czy coś takiego?
W sensie on ma chyba tak, nie wiem, czy tam sądowo, czy coś, zakaz występowania w internecie.
W internecie, w internecie właśnie.
Aha. Po tej akcji na Asku, tak?
Asku.
Od tamtej pory?
Kurde, ja nie tak dobrze nie znam tego. Wiem tyle, co słyszałem na różnych wywiadach bardziej, nie?
Okej.
Podcastach i tak dalej. Z tego czerpię informacje, więc w sumie to jest takie z trzeciej ręki.
No. No, ja to samo. Patrząc na ciebie, no to są nawet dobre wyświetlenia teraz. Bo wszystkim pospadały.
Ale pewnie nie przy założeniu, że to robi cała agencja, która pakuje tyle siana w dom, w tym jest 7 osób, występuje na jednym kanale.
Mhm.
Skoro nam się udało, to i powiedzmy robiły te filmy po milion z hakiem, to spokojnie jest. Zresztą był kamerzysta, który robił po 700 tysięcy jeszcze niedawno.
Mhm.
I zobacz, no i on miał tą ekipę swoją i uważam, że jest spokojnie na coś takiego miejsce, nie? Żeby po te 700 tysięcy viewsów robić na lajcie. Tylko po prostu trzeba mieć dobry pomysł na to i przede wszystkim dobrych ludzi, którzy będą zżyci w